Vous avez des vertiges, des nausées?
Des brûlures sur le visage et sur le corps?
Dojeżdżamy. Dojeżdżamy na miejsce. Dojeżdżamy na miejsce i zaraz będzie start naszej e, przygody. Dobra, cztery minuty do startu. Idziemy na e, linię startową. No, są ludzie, którzy grają w piłkę, ale to nie uczestnicy pewnie. No i zobaczymy. Zaczynamy od Czupla, Czupela. E, nawet go widać tutaj. Potem lecimy na Skrzyczne i kończymy na Pilsku. Po drodze oczywiście pomniejsze e, szczyty do przejścia. Muszę nagrywać na telefon, bo trochę ciemno jest i na aparacie tego nie widać. Ale uczestników jest około siedemset i,
Tutaj będą długie podejścia, potem długie zejścia.
i wygląda to całkiem sympatycznie.
Potem będą bolały.
I zaczynamy!
Dobra, jeszcze tylko dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt sześć.
Jest godzina dwudziesta pierwsza. Mijamy Czupel i lecimy dalej. Godzina cztery kilometry ponad. Także jest ok, siedemset metrów przewyższenia już było. Chyba. Dobra. Lecimy. A, nie wiem nawet. dwudziesta trzecia dwadzieścia sześć i wychodzimy z punktu żywnościowego pierwszego, tak?
Aha.
No, pierwszego i lecimy na, do Szczyrku teraz. piętnaście kilometrów. O, solidne podejście na Klimczok. Jest godzina dziesięć po północy. O, i znowu podejście. Miało być płasko, miałem nagrywać. A jest znów pod górkę. Że jesteśmy na wysokości około osiemset siedemdziesiąt. Musimy obok Klimczoka sobie przejść. Zejście do Szczyrku i tam będzie koło skoczni checkpoint. Zachwyca. Jesteśmy, mijamy właśnie no, ten deptak nasz w Szczyrku i kierujemy się w stronę skoczni, do której już mamy dosłownie kawałeczek. Potem Skrzyczne i dwa tysiące przewyższenia nam pyknie. Na razie spoko, godzina pierwsza dziesięć i ile kilometrów? dwadzieścia, chyba trzy albo cztery. Dokładnie dwadzieścia trzy i pół kilometrów. No i znane tereny, byliśmy tu.
Trzy lata temu. Jakiś sentyment jest. Ładne miasteczko. Także idziemy do punktu kontrolnego z piciem i lecimy na Skrzyczne. Dobra, jest godzina pierwsza trzydzieści i jesteśmy pod skocznią w Szczyrku. Higiena stóp z okrem i lecimy na Skrzyczne. Także będzie ciekawie, bo mamy przewyższenia siedemset pięćdziesiąt metrów chyba odtąd.
O, jestem, jestem.
Także trzeba się do tego przygotować, ale
Słuchaj, jest.
Według mojego zegarka to dopiero tysiąc trzysta po przewyższeniu.
no, jeszcze siedemset ponad, no.
Czyli, czyli jak, jakby jedna trzecia całości. tysiąc trzysta, ma być w sumie trzy tysiące osiemset.
A spokojnie, to wejdziemy na Skrzyczne i będzie połowa, co nie?
Jedna trzecia za nami.
Do dwa tysiące będzie.
Jedna trzecia za nami.
No, no.
No jest, jest okej.
No. No, coś optymizmu. I to już będzie taka połowa, nie?
Słuchajcie, ja tu same optymistyczne rzeczy słyszę.
No. Dobra. Działamy. Skrzyczne. Fajnie. E, trochę to trwało, więc wejście było takie trochę żmudne. Ale już jesteśmy tu na górze, trochę wieje. Schronisko zamknięte, ale pieczątka przybita. E, idziemy teraz dalej. Zobaczymy, jak to będzie. No, trochę już te nogi czują tam te parę kilometrów, to chyba trzydzieści już będzie. No kurczę, tak na Wałbrzyskiej było, o tej porze było lepiej. trzydziesty siódmy kilometr. Akurat jesteśmy na trzydziestym siódmym, co nie?
Tak.
Jesteśmy na trzydziestym siódmym kilometrze, jest, no teraz tu akurat nie widać widoku, ale jest bardzo ładnie, bo za chwilę będzie słoneczko się budziło.
Ici, vous vous exposez au gaz toxique.
Mam nadzieję, że teraz widać lepiej. Eee, I co? I no i skończyliśmy mniejszą połowę, ale tą trudniejszą, także e, także zobaczymy. No teraz z tych takich, z tej drugiej połowy najtrudniejsze pod koniec podejście pod Pilsko będzie, ale na razie o tym nie myślmy. No i czeka nas dziesięć kilometrów do checkpointu żywieniowego i piciowego. Okej, ciśniemy. Ważne, że już jest jasno i że widać już drogę bez latarek. Trzeba latarkę schować. No, schowałem.
No i elegancko, i lecimy dalej. A Górka Wiślańska. To tutaj y, nas zastał wschód słońca, albo za chwilę zastanie. E, teraz odbijamy na nie, y, czerwony szlak i lecimy. Mamy trzy godziny do Węgierskiej Górki. Tu jest napisane, ale myślę, że ten czas jest zbyt zawyżony i trzeba sprawdzić dlaczego.
Zawyżony.
No i tam po prostu przejść szybciej trochę. Dobra, no to lecimy teraz na coś kolejnego. Aha, po pieczątkę teraz idziemy. Na czterdziestym kilometrze będzie pieczątka jeszcze.
Trasa naprawdę fajna.
No, fajna jest.
Wymagająca, ale widokowo no
Widokowo super i że w końcu wschód słońca gdzieś na górze, nie?
tak.
Une rencontre plutôt inhabituelle.
Zaczęliśmy tam daleko. Weszliśmy na Skrzyczne, to jest to z, z antenką. I potem tutaj szliśmy tymi grzbietami aż tu. Kurczę. O, prawie się połamałem. Trzeba uważać. Jak nagrywam to, to idę po takim kamienisku i za chwilę wchodzimy do Węgierskiej Górki. Nie wiem skąd nazwa, sprawdzę, ale najważniejsza informacja, która się z tym wiąże, jest taka, że odsłonię sobie. Najważniejszy, najważniejsza rzecz, jaka się wiąże z Węgierską Górką dzisiaj, to taka, że za chwilę będzie tam śniadanko. Także nie mogę się doczekać śniadanka, a potem już ostatnia część wyrypy. Jest godzina ósma, chyba piętnaście. No dokładnie trafiłem. No. ósma piętnaście, jeszcze parę minut, piętnaście minut jesteśmy na miejscu. E, mamy do przejścia dwadzieścia dziewięć kilometrów od tego miejsca, jak będziemy już na checkpoincie. Jesteśmy już na checkpoincie. Jak widać, pijemy piwko bezalkoholowe oczywiście. I e, zaraz będziemy mieli kiełbaski z grilla. Potem za chwilkę odpoczniemy i lecimy dalej, bo jeszcze mamy do zrobienia dwadzieścia dziewięć kilometrów. Jesteśmy w Węgiercej, w Węgierskiej Górce na punkcie kontrolnym i żywieniowym i będziemy fedrować.
No, jesteśmy już na hali bercowej i zaraz będziemy podbijać się. Tutaj, o sorry, u organizatora. A tutaj jakieś napoje są. No, ale tłumy. Było ciężko, były kryzysy, były spadki formy, ale już teraz idziemy i będziemy finiszować. Już za sto metrów. dwadzieścia dwie godziny i czterdzieści minut to mój czas. To mój czas.
Qu'y a-t-il? Il nous faut quelque chose de plus fort. onze trente-huit est sous l'emprise de sédatifs. Ce patient doit subir un bouclage mental et une arrestation.
Réclamons bouclage mental pour l'opérateur de la cellule neuf quatre un zéro sept, sujet un un trois huit, préfixe T H X.